Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przyznam, że ten odcinek jest dla mnie z wielu powodów niełatwy, ale najważniejszy to jest ten, że parafia, o której za chwilę powiem, ma księdza proboszcza, którego znam już od wielu lat i z wielu powodów go i lubię, i cenię. No, zatem punkt pierwszy. Księdza Radosława rzeczywiście tak po ludzku lubię. Jego osobowość, jego otwartość, jego poczucie humoru. Po drugie, został proboszczem w niełatwej dzielnicy poznańskiej, bo jest to nowo wybudowane osiedle. Ta dzielnica nazywa się w skrócie Łaciną. Nie ma tam jeszcze budynku kościelnego. Co prawda jest przestrzeń przeznaczona na budowanie świątyni, ale cała parafia koncentruje się w wynajętym pomieszczeniu, które pomieszczenie to znajduje się w jednym z bloków tego osiedla Łacina. I ten drugi punkt mówi o tym, że mimo niesprzyjających warunków cenię księdza Radosława za to, że on najpierw buduje kościół z dużej litery. Znaczy nie wiem, czy z dużej, czy z wielkiej. Zawsze się zakręcę, nie tylko na tym słowie, więc mi wybaczcie. I z tym się z nim zgadzam w 115%. Rzeczywiście, żeby cokolwiek budować materialnego, to najpierw trzeba utkać wspólnotę ludzi, która koncentruje się przy Panu Jezusie. I po trzecie, cenię go za wiele inicjatyw ewangelizacyjnych, czyli cenię go za sposoby dochodzenia czy przychodzenia do ludzi, którzy czasami już nie rozumieją dzisiejszego Kościoła. I z wieloma elementami też się zgadzam. Jest jednak pewna rzecz, o której rozmawiałem z księdzem Radosławem już dawno temu, która mnie odpycha i razi. I powiem tak, ja dlatego się nie decydowałem na publiczne mówienie o tych kwestiach, ponieważ już rozmawiałem o tym osobiście, ale z tego powodu, że co chwilę różne osoby przysyłają mi zdjęcia czy pytania dotyczące działań duszpasterskich w parafii łacińskiej, no to zdecydowałem się powiedzieć o tym po raz pierwszy głośno. I teraz tak, ja proboszczem jestem u brata Alberta w podpoznańskich Koziegłowach od ponad półtora roku. Po pierwsze, co zrobiłem jako proboszcz, to zajęcie się szybko przestrzenią sakralną, czyli prezbiterium. Wymiana szat liturgicznych, między innymi bielizny kielichowej, postawienie krzyża na ołtarzu i tak dalej, i tak dalej. Ale też po pierwsze Zaczęliśmy budować salkę katechetyczną, duszpasterską, ponieważ jedyną salką, która była w parafii, gdzie jestem teraz proboszczem, było pomieszczenie nieogrzewane, nieposiadające toalety. Ja celowo mówię, po pierwsze zająłem się sferą sakralną, czyli prezbiterium, nawet wymianą mikrofonów. I po pierwsze zająłem się inicjatywą budowania toalety dla parafian, salki, żeby się móc spotkać, no nie tylko w okresie letnim, ale również zimą. Mówię to celowo. Po pierwsze, ponieważ jest nawet takie przykazanie w Ewangelii. Będziesz miłował Pana Boga swego i bliźniego swego, jak siebie samego. Ale najpierw Pana Boga. Proszę zobaczyć, że w tym przykazaniu nie ma mowy o tym, że będziesz kochał Pana Boga w bliźnim. Oczywiście inne fragmenty biblijne mówią o tym, że należy tak szanować nawet najmniejszego, żeby widzieć w nim obecnego Pana Jezusa. Ale w najważniejszym przykazaniu jest jakby rozdzielenie miłości do Pana Boga i do drugiego człowieka. Ostatecznie możemy powiedzieć, także na podstawie ojców Kościoła, że nie ma czegoś takiego jak miłość do człowieka, w której nie ma miłości do Pana Boga. Albo nie ma czegoś takiego jak miłość do Pana Boga bez miłości do człowieka. I to przykazanie ewidentnie nam to ukazuje. To znaczy tylko ten, kto potrafi kochać odpowiednio Pana Boga, potrafi kochać drugiego człowieka i odkrywać Pana Boga w drugim człowieku. Tylko ten prawdziwie kocha drugiego człowieka, kto umie robić wszystko, aby prawdziwie kochać Pana Boga. To się wzajemnie uzupełnia, serce się niejako poszerza, ale Bóg jest na pierwszym miejscu. Jeszcze raz podkreślam, w tym najważniejszym zdaniu biblijnym, mówiącym o najważniejszym przykazaniu, nie ma mowy o odkrywaniu Boga w drugim człowieku, ale jest to pośredni skutek kochania Pana Boga i drugiego człowieka. No i dlatego w tych przedsięwzięciach duszpasterskich pierwszym moim czynem było jeszcze raz wszystko to, co jest w prezbiterium, polepszyć, ulepszyć dla większego kultu Bożego. Ale jednocześnie robimy toaletę, robimy parking dla samochodów, robimy salkę i to jak najszybciej. Ona była otwarta po paru miesiącach od mojego przyjścia tutaj i do tej pory w tej salce odbyło się mnóstwo, mnóstwo spotkań. No ostatnio choćby śniadania roratnie, ale no nie tylko one. Spotkanie takie, spotkanie takie, no nawet ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, świętej pamięci kapłan, swoją ostatnią publiczną prelekcję wygłosił właśnie w tej salce świętej rodziny. A teraz na przykład wymieniam naczynia liturgiczne w kościele. No ale powiedzmy, żeby ta salka nie powstała, a potrzebowalibyśmy miejsca. Co bym zrobił? Co bym zrobił? No i Na taki pomysł wpadłem, patrząc już jakiś czas temu na zdjęcia z parafii łacińskiej. Teraz zerknijmy na fotografię. Przypomnę, że tam nie ma kościoła, to jest kaplica tymczasowa, w której odbywa się msza święta, jest tam tabernakulum z Najświętszym Sakramentem, ale z powodu tego, że to jest jedyne, nawet powiększane pomieszczenie, gratuluję, no to odbywają się również w nim spotkania. Powiem tak, wszystko jest zrozumiałe. Póki nie ma kilku pomieszczeń, mnie to w ogóle nie gorszy. Ale co mnie gorszy? Co mnie gorszy? Gorszy mnie to, że no, powiem tak, co ja bym zrobił? Zrobiłbym tak, że nie ma miejsca na osobne spotkania, nawet żeby kawę wypić, porozmawiać z ludźmi, a to też jest ważne, tak? Ewangelizujemy, katechizujemy. Życie oczywiście koncentruje się najpierw na liturgii, przy Najświętszej Ofierze. I o to musimy dbać. Chrystus jest najważniejszy. Będziesz miłował Pana Boga swego. Po co jest Kościół między innymi? Bo dzisiaj jest taka moda, taki trend, gdzie się mówi nieustannie o tkaniu relacji z innymi, o integracji, o tworzeniu wspólnoty. W tym zdaniu jest pewna niedopowiedź, jest pewne ziarenko fałszu. Wspólnota nie jest celem samym w sobie. No nie jest. Co jest celem głównym chrześcijan? No na przykład, czytając teksty soborowe, które idą do misji świeckich w świecie, Sobór Watykański przypomina, że rolą świeckich przede wszystkim jest bycie chrześcijaninem w świecie. To znaczy ja przychodzę po to do kościoła i po to tkam relacje, żeby mieć ludzi, ale nie jako znajomych, albo nie wiem, tu fajnie randkuję się, bo jestem jeszcze kawalerem, panienką i szukam dla siebie dobrego ciacha czy fajnej laski. Jak to będzie pośrednio cel, to niech będzie, niech Pan Bóg temu błogosławi. O, fajnie spotkać ludzi, którzy myślą podobnie jak ja, ale ostatecznie to nie jest najważniejszy cel budowania żadnej wspólnoty parafialnej, żadnej. Ponieważ to wszystko jest do znalezienia w świecie, gdzie się często o wiele lepiej integrują ludzie, na przykład przez wspólne picie albo nawet przez złe, niemoralne czyny. Integracja nie jest wcale celem samym sobie. Czy głównym celem Pana Jezusa było to, żeby powstało grono 12, żeby oni byli przyjaciółmi? Nie. Głównym celem było to, żeby Jezus był przyjacielem dla tych ludzi. Ale idąc dalej, czyli moim celem jest to, że jak ja przychodzę do parafii, to wracam do świata, wracam do codzienności. Kościół mnie Nie zabiera z tego codziennego marazmu. Ja wracam i jestem chrześcijaninem. Jeżeli tego się nie realizuje w parafiach, to parafie są tylko dodatkowym centrum kultury, gdzie się miło spędza czas, poznaje się ciekawych ludzi, jak się chce albo nie chce, gdzie się tylko rozmawia i nic z tego merytorycznego nie wynika. Jeżeli moje tkanie relacji opartych na Bogu z innymi ludźmi nie przynosi owoców w postaci tego, że ja potrafię bronić chrześcijaństwa, potrafię ewangelizować, to znaczy, że celem samym sobie jest tylko to, że my się spotkamy. A to jest jedna rzecz. A teraz druga rzecz. Ostatecznie celem jest co? Budowanie relacji z Bogiem i drugim człowiekiem w taki sposób, aby moje życie było jak najbardziej podobne. No chyba nikt temu nie zaprzeczy. Ani strona tradycyjna, ani zmodernizowana. Nawet mówi o tym, zdaje się, katechizm Kościoła katolickiego, definiując modlitwę, że ona polega na tym, żeby moje życie było posłuszne Bogu Ojcu, tak jak życie Jezusa Chrystusa było posłuszne Bogu Ojcu. Jaką relację ma Bóg Ojciec z Jezusem, swoim Synem? Oni są jednością. To jest miłość doskonała. Czy Jezus jest posłuszny Bogu Ojcu? Proszę zobaczyć, co się dzieje w Getsemani. Tam nie ma żadnej biesiady. Tam jest krew i tam jest pot. Tam na krzyżu pada zdanie: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Dlaczego nie budujesz ze mną wspólnoty? Ja Ciebie w ogóle nie czuję. Czy może być tak, że elementem drogi budowania prawdziwej tożsamości chrześcijańskiej, katolickiej będzie nawet poczucie odrzucenia Boga, ale poczucie tego, że ja chcę wypełnić misję Boga Ojca, do którego mam szacunek. Przecież Jezus klękał w Getsemani, mając olbrzymi szacunek do Boga Ojca. Zawsze o nim się wypowiadał w relacji synowskiej, ale zawsze w relacji takiej, że Bóg Ojciec to jest ktoś, kogo wolę chcę wypełniać. Proszę zobaczyć, że to idzie jakby pod prąd dzisiejszemu trendowi, gdzie się cały czas chce uwypuklać, że my mamy rzeczywiście się bratać, solidaryzować, podawać sobie ręce, żeby się dobrze poczuć. A czy Jezus się dobrze czuł na Golgocie? I jeszcze jeden mały trend. Bardzo często ludzie mylą to, czym jest msza święta. Ona nie jest kalką ostatniej wieczerzy. Nie, msza święta tym nie jest. Msza święta jest owocem Wielkiego Piątku i niedzieli Zmartwychwstania. Dlatego jak się dzieje msza, to my nie naśladujemy ostatniej wieczerzy Wielkiego Czwartku, tylko przenosimy się do Wielkiego Piątku i przyjmujemy postawę zgodną z tamtym dniem. A jednocześnie Apokalipsa według świętego Jana jest jakby narracją żywej liturgii.
A Apokalipsa nam pokazuje, że przychodzi Jezus na końcu czasów i On miażdży nieprzyjaciela. Poniekąd jesteśmy Kościołem walczącym. Czy nam się to podoba dzisiaj, czy nie? Bo jak się czyta Apokalipsę, to ten Kościół jako oblubienica jest ratowany przez Jezusa. Ja zaczynam to pojmować choćby uczestnicząc świadomie we mszy świętej, która naprawdę nie jest w pierwszym rzędzie ucztą. Jak już to ucztą baranka z Apokalipsy. Ale żeby do tej uczty doszło, to trzeba zrozumieć tę bitwę, jaką Jezus dla nas toczy w tym świecie. Nie, nie, to nie jest Kana Galilejska. Ktoś, kto nie rozumie, po co w ogóle to wydarzenie jest napisane na początku Ewangelii według świętego Jana, to będzie wymyślał farmazony, no proszę, i tam Najświętszy Sakrament nawet tańczył i się tym nikt nie gorszył. Ale dobrze wiemy, jak ktoś tego nie pojmuje, to być może będzie trzeba inny odcinek na ten temat nagrać, że Kana Galilejska przede wszystkim ma inne przesłanie. Jest krokiem do zrozumienia tego, co się później dzieje w Ewangelii według świętego Jana, bo wszystko to, co się dzieje w życiu Jezusa, czytamy z perspektywy śmierci i zmartwychwstania. No tak to jest. Ja celowo się rozgaduję, ponieważ nie wiem, czy ksiądz Radosław chciałby być broniony przez ludzi, którzy, gdy ja jednak publicznie powiedziałem na ten temat, co tam się dzieje w kaplicy na łacinie, no jednocześnie zaczęli mnie obrzucać obelgami typu, że jestem faryzeuszem, że się będą modlić o to, żebym się nie gorszył. No ale przecież, czy coś złego byłoby, gdyby w prezbiterium na przykład zawisła zasłona albo jakaś przenośna ścianka? Ja uważam, że byłby to złoty, cenny krok, gdzie ludzie by zrozumieli, że my szanujemy najpierw Pana Boga. Tak, dla nas to jest najcenniejsze. I ludzie by zrozumieli, że my budujemy między sobą relacje, ale ze świadomością tego, że On oczywiście jest naszym bratem, jest naszym przyjacielem, ale najpierw jest tym, który za mnie umarł i zmartwychwstał. Przecież nie ma żadnego problemu, żeby zrobić taką ściankę czy zasłonę i wtedy spotkania, póki nie ma innych pomieszczeń, niech się odbywają. Ktoś oczywiście mi napisał, ale zasłona przybytku rozdarła się. No ta osoba prawdopodobnie nie rozumie egzegezy biblijnej. Oczywiście, że się rozdarła, bo Jezus przyszedł do każdego z nas. Ale jak ktoś chce tak literalnie traktować choćby ten cytat biblijny, to ja mu powiem, no hola, hola, Pan Jezus mówi, że idźcie nauczać cały świat, weźcie tylko ze sobą laskę i sandały czy torbę i nic więcej. No to ja bym chciał się przyjrzeć, czy oprócz laski, torby i sandałów jeszcze coś. A dlaczego ten laptop jest? Nie ma tego w Piśmie Świętym.
Więc pozostańmy tylko na takim literalnym czytaniu Pisma Świętego, nie rozumiejąc obecności Ducha Świętego w Kościele, który nie rozwija interpretację, tylko nam naświetla, w jaki sposób mamy pojmować to, jaką tajemnicę wiary nam Jezus zostawił w Kościele. A co nam pozostawił? Obecność siebie w Najświętszym Sakramencie. Czy tabernakulum było na początku chrześcijaństwa? Nie. Dopiero później. Tak rozkwitała świadomość eucharystyczna, a później, szczególnie w średniowieczu, gdy nurty protestanckie negowały naszą katolicką wiarę w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, to celowo uwypuklono, że my wierzymy w Jezusa realnie obecnego i nam to zostało we krwi. Jeżeli ktoś mówi, że wracamy do początków, to bardzo proszę, niech nie będzie tam tabernakulum z Najświętszym Sakramentem, bo o ile sobie przypominam, na ostatniej wieczerzy nie było tabernakulum. Przepraszam, że tak mówię, ale nie było tabernakulum nawet w dzień zesłania Ducha Świętego. Więc jeżeli idziemy tą retoryką, to wtedy by mi nic nie przeszkadzało. Niech takie spotkanie odbędzie się w tym pomieszczeniu duszpasterskim, gdzie czasami jest msza święta, okej, ale nie ma tam Najświętszego Sakramentu. Jeszcze jedną rzecz. Właśnie są tacy, którzy nie rozumieją, że wystarczyłoby niewiele. Jak to mówi Biblia, to rób, ale tego nie zaniedbuj. To czyń, ale tego nie zaniedbuj. Okej? Jeżeli cały czas mówi się, że należy, szczególnie ta strona właśnie, z którą się do końca nie utożsamiam, że należy dzisiaj coraz bardziej rozumieć uczucia, emocje wszystkich ludzi, być empatycznym. Z tym się zgadzam. To moje uczucia i moje emocje nie są ważne? To empatia wobec konserwatystów i tradycyjnych już przestaje funkcjonować. Do wszystkich, ale nie tylko do tych, którzy się boją, że to jest już krok za daleko, że to już jest właśnie tworzenie, no niestety boję się, fajnokatolicyzmu, ponieważ wśród obrońców, właśnie jeszcze raz uważam, nie wiem, czy takich bym ja w ogóle chciał obrońców, wśród obrońców i ludzi hejtujących mnie, później prześledziłem profile, było sporo osób, które normalnie propagują rzeczy niezgodne z nauką ewangeliczną i katolicką. No to jeżeli ci ludzie mnie nie znoszą z powodu bronienia Najświętszego Sakramentu i przekręcają moje intencje, tylko liczy się ich opinia, zacietrzewienia na moim punkcie i na tym, co ja mówię, no to o czym my gadamy? Jeżeli to są ludzie popierający na przykład to, żeby dzieciątko się nie urodziło, bo kobieta ma prawo w każdej chwili zdecydować co i jak, to są ludzie, którzy promują elementy wbrew prawu naturalnemu. Ja mam mówić, okej, na taki katolicyzm się zgadzam? Nie, nie zgadzam się. Dla mnie to nie jest katolicyzm. Dla mnie to już nie jest sól dla świata i światłość dla tego świata. Dla mnie to już jest grupka ludzi, którzy spotykają się, ponieważ fajnie się integrować, a jednocześnie bez wyrzutów sumienia. Tak. Jezus urobiony Do naszej miary. Ja lubię taki Kościół, póki on mi nie wadzi, póki nie porusza kontrowersyjnych rzeczy. Bardzo bym nie chciał, żeby tak ostatecznie było. Zasłona, jakaś ścianka, może jakieś katechezy eucharystocentryczne. I bicie się w piersi, mówiąc, róbmy to, a tego nie zaniedbujmy. Bo z tego wyjdzie nam nie arka Noego budowana przez wierzących, tylko wieża Babel, która też tworzyła taką wspólnotę ludzi. Tak wspólnie pracowali dla jakiegoś szczytnego celu. Przecież się jednali, integrowali.
I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć w czasie nagrania. Ostatecznie wspólnota nie może być żadnym dogmatyzmem. Przecież Pan Jezus powiedział, że przyniosłem ogień na ten świat i on dzieli ludzi, bo to Słowo Boże tak działa.
Trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.